Cześć wszystkim, witajcie na Ablewski TV. Dzisiaj przyjechaliśmy nad Dunaj, bardzo piękny. Niestety dzisiaj nie łowimy, ponieważ będziemy się zajmować dzisiaj kartą wędkarską w Niemczech. Chciałbym Wam przekazać, jak tą kartę zdobyć, jak ją zdać, jakie są potrzebne dokumenty, jak się zapisać do koła, jak zdać egzamin i jak to będzie się przedstawiało ze strony administracyjnej. Tu chciałbym się podzielić z Wami z moimi doświadczeniami, jak ja tutaj to parę lat temu zdawałem. Oczywiście prawo się nie zmieniło, także cały czas to wszystko funkcjonuje prawidłowo, tak jak powinno to funkcjonować i mam nadzieję, że ten materiał się Wam przyda. Otóż przede wszystkim zaczniemy od pierwszej ważnej rzeczy i oczywiście nurtujących pytań, czy da radę kartę wędkarską polską przepisać na niemiecką. Czy jest to możliwe? Jesteśmy w landzie Baden-Württemberg i niestety w tym landzie nie jest to możliwe. Dlatego, że prawo wędkarskie jest jedno, a landy w Niemczech mają jakby własny, swój taki wewnętrzny regulamin i we większości landach niestety nie jest to możliwe do przepisania i nawet nie ma takiej opcji, nawet urzędnik, jeśli ktoś tam załóżmy napisze, że tak, jemu to się udało, poszedł do urzędu, zapłacił pieniądze na podstawie polskiej karty, urzędnik mu tą kartę wydał, to jest po prostu błąd urzędnika. Akurat to było szczęście i to się udało, ale normalnie pod względem prawnym jest to niemożliwe, dlatego że urzędnik wyda Wam kartę niemiecką wędkarską na podstawie zdanego egzaminu. Mam tutaj przy sobie coś takiego. Jest to, o, tak to wygląda. To jest Prüfungszeugnis. Na podstawie tego urzędnik Wam wyda kartę. Także jeszcze raz Wam mówię, nie jest to możliwe i stanowczo odradzam łowić bez karty wędkarskiej w Niemczech, dlatego że są kolosalne kary, bardzo wysokie pieniężne, plus do tego jest bardzo niemiło w sądzie, gdyż prawo niemieckie mówi o tym, że podczas kontroli, kiedy nie mamy tej karty, jest to traktowane jako kłusownictwo i sprawa idzie w trybie przyspieszonym do sądu, nawet nie musimy być na tej sprawie. Po 2-3 dniach dostajemy wyrok z kolosalną kwotą, jest to kwota w zależności od 5 do 7 tysięcy euro, plus jakieś tam koszty sądowe, więc łącznie kwota zamyka się w 8. Także no, niemiło jest bardzo. Zacznijmy od takiej podstawowej rzeczy, mianowicie od kursu. Oczywiście dużo jest kół, gdzie można się zapisać, tak, w różnych miastach. Nie wiem, każdy, jak to się mówi, ma do wyboru, do koloru, komu się podoba, gdzie są jakie wody, na pewno będzie mógł się zapisać. Zacznijmy od kursu. Kurs kosztuje około 250 euro i jest minimum wymagane 30 godzin odbycia. Dzieje się to w weekendy. Jest to sprawy teoretyczne. Tak jak na studiach, tak siedzi się i się słucha po prostu instruktora, który tłumaczy i pokazuje nam, jakie są ryby, prawo, choroby ryb i musimy to odbyć 30 godzin. To jest minimum, które musi być. Potem jest egzamin, na który odbywa się on 2 razy w roku, gdzieś załóżmy w szkole, nie wiem, na jakiejś hali może być. I wtedy na tym egzaminie mamy, bo ja tutaj mam też przygotowane, na tym egzaminie mamy 50, 60 pytań. Chciałbym Wam powiedzieć na swoim przykładzie, kiedy ja dosyć dawno nie miałem możliwości tutaj łowienia ryb, też miałem polską kartę wędkarską. Niestety był problem z językiem, ponieważ tego języka się nie znało i sam borykałem się z problemem, jak to wszystko zadziałać, tak, ponieważ nie można łowić na polską kartę, można mieć tylko i wyłącznie turystyczną kartę, którą w urzędzie, niestety ona jest ważna tylko i wyłącznie miesiąc czasu i borykałem się z problemem dosyć bardzo długo i nie miał mnie kto jakby nakierować, dlatego chciałbym Wam ten materiał przekazać, żeby może dla Was będzie to pewnym jakby rozwiązaniem problemu, jak tą kartę niemiecką zdobyć. Zajmiemy się teraz pozwoleniami. Pozwolenie można zdobyć w kole przez internet, albo można sobie kupić, pojechać do koła i kupić normalnie. Pozwolenie wygląda tak. Jest to takie karteczka niebieska, tak. Są na tym okresy ochronne. Jest to bardzo dosyć fajnie zrobione, ponieważ tutaj są rubryki, ryby są zaznaczone numerkami, wpisujemy numer łowiska, wpisujemy wymiar, wpisujemy numer ryby i to w zasadzie tyle. Potem ten rejestr naturalnie trzeba zdać na koniec roku, aby potem była możliwość jakby kontroli, co zostało złowione, co nie, i dzięki temu koło będzie mogło przeprowadzić zarybienie. Chciałbym Wam powiedzieć teraz, jak to się będzie przedstawiało ze strony pieniężnej, ile co kosztuje, jaka to jest inwestycja. A więc kurs kosztuje 250 euro około. Do tego trzeba doliczyć opłatę za egzamin, która kosztuje 30. Potem wstępne jakby po zdaniu tego egzaminu wstępne kwotę, która jest do związku. Mamy tutaj dwie opcje do wyboru, aktywną lub pasywną. Naturalnie aktywna Naturalnie aktywna to 70 euro oraz tak zwane wpisowe, które kosztuje 200 euro. Łącznie cała kwota wynosi, cały egzamin z kartą, z wyrobieniem, ze wszystkim. Taka inwestycja jest to mniej więcej 800-900 euro. Teraz zajmiemy się sprawami na łowiskach komercyjnych. Na łowiskach komercyjnych nie zawsze nie musimy posiadać tej karty. To w zależności od tego, kiedy gospodarz wymaga od nas tą kartę, to musimy mu ją okazać. Jeśli nie, no to nie potrzeba i wtedy możemy sobie łowić. Koszt na łowiskach komercyjnych jest to w granicach załóżmy 12-10 euro na cały dzień i wtedy możemy sobie usiąść i łowić ryby legalnie. Chciałbym Wam teraz powiedzieć o dwóch bardzo ważnych rzeczach pod względem prawnym w Baden-Württembergii, a mianowicie pierwszą rzeczą jest to, że całkowity jest zakaz posiadania siatki. Niestety nie możemy tutaj posiadać siatki i trzymać złowionych ryb w siatce. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. Natomiast drugą rzeczą jest to, że każdą złowioną rybę niestety musimy ją złowić, zabić i zabrać do domu. Tak jest to przestrzegane. Podczas kontroli jest to sprawdzane, musimy okazać samochód, czy nie mamy ryb w bagażniku, czy gdzieś w jakichś reklamówkach, dlatego że niemieckie prawo mówi o tym, że trzymanie ryb jest zakazane, ponieważ jest to jakby strata psychiczna dla ryb, one się męczą i niestety nie wolno ich wypuszczać do wody. Catching release nie wchodzi tutaj absolutnie w grę. Następną rzeczą, jaką chciałem Wam przekazać, jest zupełnie troszeczkę inaczej to wygląda w Berlinie. Bo na pewno tam w komentarzach pojawią się wpisy, jeśli chodzi o Berlin. W Berlinie jest taki związek wędkarski VDSF, czyli Verband Deutsche Sportfischerverein, gdzie tam tej karty niemieckiej nie jest to wymagane. Możemy łowić na polską, tam można mieć siatkę, można trzymać ryby w siatce po złowieniu, ten catching release jest możliwy, ale tylko i wyłącznie jest to rejon Berlina i land, gdzie się znajduje Berlin. Niestety nie ma możliwości jakby jechania do Berlina i przepisania karty, tak jak wspomniałem wcześniej, ponieważ karta wędkarska z Berlina, z landu, nie jest akceptowana w landach innych. Także to tak miejcie to na uwadze.
Mam nadzieję, że ten film i całość przekazanego materiału trochę Wam pomoże w zdobyciu niemieckiej karty wędkarskiej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak jesteście zainteresowani jakimiś pytaniami, coś chcecie wiedzieć, piszcie w komentarzach, będę starał się Wam odpisywać. I podobało się, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym filmie, także trzymajcie się. Cześć! Sprawa troszeczkę inaczej wygląda w Berlinie, ale te słońce razi. A ty musisz tego papierocha jeszcze ćmochać. Koszty takiego kursu jest to w granicach 800 euro. Kurwa, euro. Nie wiem, jakoś, co, bo to język zaraz mi się przekłada.